Mów, ile Żary ma lat, bo jest cały czas tajemnicą.
Nie mów, bo to jest zagadka cały.
No właśnie, ale że y, czasami to wiesz, no niektórzy mają mylny obraz im się robi, nie? Czy jakieś następne teledyski, wiesz, jakieś będą...
Niech zajmą się swoimi sprawami po prostu, no przecież wiadomo, no, wszystko jest dla ludzi, dla tych, którzy chcą tego tak naprawdę, nie? Każdy...
My żyjemy jak żyjemy i pokazujemy, jak żyjemy po prostu, kurwa.
A teledyski to, to jednak jest forma, jednak przez cały czas dla was, y, teledysk to jest taka forma pokazywania się tak jak kawałek, tak? Czyli że pokazujecie swoje rejony i to jakieś są kanony, w których będziecie, nie będziecie, rozumiem, B M W-cami śmigać w swoich teledyskach.
Jak będę miał, to będę śmigał, no po prostu.
Jak będę miał B M W, tak, o to chodzi, no bez problemu.
No, na tym to polega.
Że mam zrobić kawałek w, klub, o, w klubie i żeby było fajnie w klubie, przecież w klubie wiadomo, że jest pijaństwo jeszcze większe i jeszcze większy seksizm, wiesz co, że łazienki są zajmowane przez pary, wiesz co, i coś się tam dzieje pewnie, wiesz co, więc to, gdzie, gdzie jest prawda, czy na ulicy,
No tak, to...
Narkotyki.
na ulicy jest źle, a w klubie jeszcze gorzej tak naprawdę, więc co mamy pokazywać, że siedzimy w szkole i czytamy książki, książkę czytam w domu, bo nie chodzę do szkoły, więc o to chodzi, no.
Czy to, co mamy pokazywać, zależy od nas samych, no po prostu, no.
No właśnie, ale z drugiej strony, wiesz,
Te, te klipy były uliczne, były tak y, zrobione, tak jak chcieliśmy i wiesz.
Czego mamy nie pokazywać właśnie, no bo
ale też wiele osób pewnie, wiesz, które na przykład myśli
Wybór jest...
graffiti czy czegoś.
sobie w zły sposób, widząc wasze teledyski, nie wie, że jesteście bardzo religijnymi osobami i że macie szacunek i że byliście na pogrzebie papieża i...
To jest nasz, to jest nasze, to są nasze sprawy tak naprawdę.
Tak, ale wiesz, to też jest, chodzi mi o to, że...
Nie musi tego wiedzieć, nie musi oceniać mnie przez pryzmat tego, czy jestem katolikiem, y, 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 osobą wierzącą ogólnie, czy, czy nie, czy inne ma poglądy, wiesz. No to jest wszystko sprawa człowieka, wiesz, i to, czy on ocenia y, drugą osobę, to jest też inny temat już.
No wieście, albo przecież macie też taką drugą twarz, nie? To są te mecze w Częstochowie, z których dochód jest na, na kolonie dla biednych dzieci. Jest też zainteresowanie
Staramy się,
To jest, ale to jest jedna twarz, nie mamy dwóch twarzy, mamy
piłką nożną.
staramy, staramy się.
jedną twarz i nie jestem ani narkomanem, ani alkoholikiem, żeby nie wiem, ktoś mnie jakoś, że jeżeli ktoś źle,
Nie chodzi o twarz, chodzi raczej o strony medalu.
Może dla tych, y, sprostowanie dla tych, którzy tak myślą. No.
to o to chodzi, żeby tak sobie nie myśleli
No właśnie.
No ale wiesz, Wilku, trzy białe, dwie zielone, czy jak to tam było, to też niektórzy sobie...
tak naprawdę. No to są koszulki, no widzisz, jak kto tego nie wie, jak ktoś nie
No, dwie koszulki, tak.
O to chodzi.
zapyta, to nie będzie wiedział tak naprawdę, no i o to chodzi.
Chodzi o, o koszulki.
No.
Tu akurat mam szarą.
Spoko. Dlatego nawiązałem, chłopaki, do tej wiary.
I, i dwie szare.
Nawiązałem do tej...
Dwie białe, dwie czarne i jedna szara.
Poczekajcie, dajcie mi zadać pytanie, bo nawiązałem do tej, do tej wiary, dlatego, że teraz jeszcze, wiesz, w czasach tego, jak jest ta cenzura, to dużo ludzi też bazuje na skandalach właśnie religijnych.
Dajcie redaktorowi zadać pytanie. Cisza, cisza.
I chciałem wiedzieć, wiesz, czy was to też rusza, że na przykład, nie wiem, pani Kazimiera Szczuka naruszyła wasze religijne uczucia, albo, nie wiem, jakaś pani Nieznalska, która, wiesz, zrobiła rzeźbę, że na krzyżu umieściła męskiego penisa, prawda? I teraz jedni artyści się wstawiają.
Albo gazeta Machina, która y, Matkę Boską na okładkę na przykład dała.
To jest bezczeszczenie. To jest bezczeszczenie, no, jakoś bezpośrednio, wiesz, no, wiara, wiara moja jest na tyle silna, że, że takie zachowanie po prostu, taka błazenada, wiesz, no mnie nie ubodzie, ale, ale nie pochwalam tego, wręcz tym gardzę, no, te, tego typu yy,
Każdy odpowiada za swoje czyny.
Zachowaniami.
zachowaniami, wiesz, z, ze stron mediów.
Nie usprawiedliwiasz tego tym, że to jest sztuka i że tam artysta ma, wiesz...
Zupełnie nie, nie, zupełnie nie. Pamiętam kiedyś właśnie któryś z malarzy, przepraszam, namalował Matkę Boską z piersią na wierzchu i to było jakieś już dawno, dawno temu, prawda?
A co w takim razie?
Ale wiesz, zdjęto na przykład...
Ale chodziło o, o coś innego, chodziło o pokazanie mat, matczyności, też kobiet, matki karmiącej, nie, nie, to nie była pierś, którą karmiła akurat w, ty, w tym momencie Jezusa, tylko po prostu no, była na wierzchu, no chodziło,
Matki karmiącej, tak, no jakoś.
No dobra, na przykład w Myślenicach była wystawa zdjęć graffiti, nie?
wiesz.
Różnych tam, wiesz, szablonów z, z Europy, ze świata. I było jedno zdjęcie, wiesz, Matki Boskiej, to był szablon chyba z rogami i Jezusa z torbą handlową i z komórką, nie? I cała, wiesz, wystawa została cofnięta, zdjęta generalnie.
Wiem, o co chodzi.
Myślisz, że wiesz...
A w jakimś tam mieście wybudowali obok supermarketu kościoł też, wiesz.
W supermarkecie.
No tak.
Obok.
Nie, a są i, są i takie, że masz w supermarkecie masz kosz, kościoły.
Wiadomo, no uczucia religijne, nie można tylko się skupiać też tylko na katolikach, bo w, w Polsce nie tylko katolicy mie mieszkają, wiadomo, że to jest większość i mają prawo, mają prawo czuć się obrażeni, no.
Może Kowal, Kowal, może ty byś się wypowiedział jako redaktor.
Ja się nie bardzo mogę wypowiadać na temat machiny, ponieważ sprawa jest w prokuraturze w tej chwili.
No właśnie.
Natomiast mi się wydaje, że tutaj gadamy o czymś takim, o kwestii odbioru.
Mhm.
Bo ty, Wilku, i ty, Bilon, mówicie, że wasze teledyski pokazują zupełnie coś innego niż ludzie na pierwszy rzut oka widzą, tak naprawdę. I w pewnych kwestiach to, liczy się pierwsze, pierwsze podejście do tematu, nie? Widzisz to, co widzisz, widzisz rozbitą butelkę, widzisz na ręku majeranek. To jest majeranek, to jest marihuana. No, skojarzenie jest oczywiste. I teraz tak, mówisz...
Ale no to widzisz, a Kaja ma palących jointa i na przykład Doda ma karabiny, wiesz co, no i czy
Ale, ja nie, ale to nie chodzi o to, że wiesz, oni, oni ma, one, mają ten, one mają ten sam problem, rozumiesz? Jest kwestia tego, że po prostu ludzie odbierają to tak, jak odbierają i teraz jest kwestia pewnej odpowiedzialności za to, co się pokazało tak naprawdę, wiesz.
No.
No tak, ale zobacz, jak można tam od chłopaków, nie, młodszych, nie, że tam jak piszą teksty, to wiesz, spontan jedzie się, nie? No ale już od was wymaga już na przykład
Ale to dobrze, no to ja robię teledysk i mój teledysk jest także w internecie do ściągnięcia tak naprawdę i to nie musi lecieć w telewizji. Telewizja nie jest dla mnie jakiś yy, nie wiadomo czym,
Autorytetem, kurde.
No ale robiony jest pod kątem telewizji, prawda?
wiesz co. Nie, pod kątem widzów, żeby ludzie sobie oglądali, wiesz co, ściąga ten, kto słucha mojej muzyki, nie słuchasz, nie oglądasz, wiesz co.
No ale ktoś go do tej telewizji, ale... Wilku, no ale, ale ktoś go do tej telewizji oddał, rozumiesz, no.
Ale to, no to widzisz to, czemu on nie leci? Leci sobie teraz Asetoholik, wiesz co, bo sobie chodzą po ulicy, jest fajnie, wiesz co, no.
Ja rozumiem, ale to wiesz, nie wnikajmy teraz, kto leci, tylko mi się wydaje, że wiesz, że jest
Leży w futrze na kanapie, wiesz.
Czy coś w tym stylu, no.
kwestia pewnej odpowiedzialności w momencie, w którym oddaje się materiał do telewizji i może trzeba się liczyć z jego emisją, wiesz, tak
Szkoda, że nie w stringach.
Ale to, co złego pokazałem, że zbicie butelki czy joint, wiesz co, ja, ja,
naprawdę. Słuchaj, ale nie, ja nie powiedziałem, że coś pokazałeś, nie, ja nie, ja nie, ja nie, ja nie powiedziałem, że
harkać nie można na ulicy, tam
ja
pokazałeś,
harkałeś, ja widziałem.
wylekam, ja wylewam wódkę przykładowo, dla mnie to jest ważniejsze niż rozbijam butelkę.
ja nie powiedziałem, ja nie powiedziałem, że pokazałeś coś złego.
Rozbijam butelkę, bo nie piję.
Nie powiedziałem, że, że pokazałeś coś złego, jest kwestia takiego, że po prostu w momencie, w którym leci teledysk, nie masz szansy na legendę, na tłumaczenie ludziom. I też musisz się z tym w jakiś sposób liczyć, mieć świadomość tego, wiesz, no.
No to od tego jest ten program w tym momencie właśnie, naprawdę.
No, mam nadzieję, że trochę wytłumaczył Wilku, o co chodzi z tymi teledyskami.
Zaraz sobie spróbujemy podsumować i trochę, wiesz, jakby spuentować też, jak to jest i czy się właściwie obawiamy tej cenzury, którą tutaj media zapowiadają, prawda? Strony wycinają w gazetach z artykułami różnymi. Mam nadzieję, że nam nie będą wycinać nigdy.
Albo ja się najbardziej boję, że będę robić facja- te, za facjatę cenzurę, nie? Że od razu spojrzą się, wyglądasz, łysa głowa, coś tutaj ten.
Tak jest w klubie chyba, w klubach tak jest, nie?
Tak, chyba tak.
No jest.
Są cenzorzy.
Dobra, to już za chwilę myślę, że będzie pierwszy występ na żywo.
Plan, plan, plan.
No właśnie, przyszedł czas podsumować. Mi na podsumowanie przyszło takie słowo patologia. Czy, jak uważacie, czy to nie jest trochę tak, że ta cenzura jest po to, że niektórzy chcą bronić po prostu <laughs> młodzieży przed patologią?
Ale patologia jest wszędzie, patologia jest w rodzinie, są rodziny patologiczne, patologia jest w szkole. No jest wszędzie, jest na ulicy.
Chodzi sama z siebie, wiesz, chodzi.
Na policji jest patologia.
W rządzie jest patologia, wiesz, wszędzie jest patologia.
Tak, tak naprawdę nie ukryje się patologii.
Co to jest patologia?
No ale coś przed czym trzeba bronić i ograniczać jakieś zjawiska, nie?
No i co? I co chciałem powiedzieć, kurde, jak nie będą nas puszczali w telewizji, to będą nas puszczali w internecie, rozumiesz, sami tam się dostaniemy.
Sięgnie.
Będzie hardcore, będzie niedługo dzieci ulicy.
Ale Żary, ma powstać tak zwany, nie wiem czy słyszałeś, Instytut Dobrych Mediów.
No tak jak za komuny był.
To będą ludzie, którzy będą, wiesz, przerzucać młodzieżowe gazety, przeglądać gry komputerowe, które wychodzą, będą oglądać programy na przykład takie jak ten, czy będą monitorować internet i na przykład ci wsadzą, wiesz, bana takiego, że nawet w internecie jak ktoś będzie wpisywał Żary, wiesz.
Nielegale są jeszcze, ziom.
Białe plamy.
Nie obawiasz się czegoś takiego na przykład?
To Żary będzie pewnie na bazarku zaganiał.
Na, na nielegalu całe życie będziemy i koniec, kurde, kropka.
No tak, ale co wy sądzicie o tym Instytucie Dobrych Mediów? Że to w ogóle jest, jest sens, czy to jest walka z wiatrakami, wiesz?
To powrót z komuny, powrót rozrywki.
Instytut Dobrych Mediów, czyli wprowadzanie, wiesz, na pisma dla młodzieży oznaczeń takie jak w telewizji, że to od szesnastu.
Na pewno ma to jakieś dobre cele, prawda? To, to, to jest też inna sprawa, ale, ale dobre i niedobre, no z drugiej strony.
Dobre i niedobre, wiadomo.
Y, y, takie i takie, no. Na pewno ma to na, y, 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 ograniczenie, wiesz, promowania właśnie seksu, y, przemocy i tak dalej, jakoś
No właśnie, na przykład wszystkie artykuły...
Ale głupoty się promuje, na przykład w takich gazetach jak Bravo i Popcorn, jakieś podostro...
nadmiernej, nie? Na, dla, dla dzieci, wpis, wiesz, w bra, w brawo jakimś.
Pomaluj sobie oczy, paznokcie, wiesz, Hotel Tokio, wiesz, jest super. Hotel Tokio jest super, Hemp wiadomo, no.
Nie, o, no, no, to też tak jest, prawda?
No i o to chodzi, no, cały czas.
Swoje, mają swoje nurty, lansują je po prostu po swojemu i tak dalej. I dla nich to jest pozytywne, dla nas nie. I na odwrót. I wiesz, nie dojdziesz po prostu do
Ale możecie się chyba...
A ja jeśli mogę coś rzucić od siebie, też bym chciał tutaj coś się wypowiedzieć w tej
porozumienia, ale...
Wrzucaj, wrzucaj.
materii.
Dawid.
Prawda jest taka, że wiesz, nasz hip-hop najlepiej by było, żeby zaiwaniał, wiesz, w telewizorach wszystkich po godzinie jedenastej, dajmy na to, nie?
Bez cenzury.
Określmy godzinę. Ja proponuję tutaj do kogoś tam z tego tam Instytutu
Żeby nie było żadnych cięć.
Rządu.
Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji.
Mediów, żeby po jedenastej latał mój klip i elegancko, może od jedenastej do szóstej rano, cisza nocna.
I to
Ale wiesz, tacy...
Dzieci tego nie łykają, to nie jest dla dzieci, bez cenzury.
właśnie o to chodzi.
Ale oni chcą ściągnąć, wiesz, całkiem, czy nie boisz się, że wiesz, będą...
Ale są strony porno? Czy strony porno będą pozamykane?
No będą, wiesz, targanie ci założyć, bo jesteś z hip-hopowym zespołu
Wszystkie strony porno zamknięte?
Jak będziesz...
Pornografię
pierwszy.
Bardziej, wiesz.
zdelegalizować teraz. Cały rząd ma zdelegalizować pornografię.
No nie, nie ogarną tego.
No, jak będziesz w agencji towarzyskiej, to ci zdjęcie zrobią i wyślą twojej żonie do pracy i do szkoły. Takie mają być. Ale powiedzcie, ale ogólnie...
Albo nie każdy ma żonę, nie każdy ma żonę, tam prezes jest...
No ale możemy ogólnie się zgodzić, że nie boimy się cenzury i w hip-hopie jakby co będziemy bronić wolności słowa, nie?
Yy...
I będziemy zawsze mówić to i nas urzędasy żadne nie złamią, tak jest?
A jak?
No, ja to...
Tak ma być.
Mam nadzieję, że redaktorzy też będą stali na straży naszej wolności.
Na razie panowie... Ja nie sądzę, żeby ktoś chciał wrócić do tego, co było kiedyś.
Ale już wiesz, poszła
Tak, nie wró...
Mogą, no
siedemnaście lat temu.
ustawa na przykład,
mogą, mogą, mogą.
To jest straszenie.
poszła ustawa o orzekaniu dwudziestoczterogodzinnym, wiesz, chuliganów, takie rzeczy się dzieją i to samo dotyczy cenzury, wiesz.
A to jest zupełnie co innego. To jest zupełnie co innego.
No właśnie, jak na wasz koncert bez cenzury albo Hemp Gru na przykład wjedzie policja i paru fanów wam szybko zgarnie i posadzi, wiesz, to zrobicie jakiś protest wobec y, takiej sytuacji na przykład?
Głodówkę.
Protest głodowy. Może to jest metoda właśnie na przyszłość.
Jakby co, to będziemy głodować.
Tak jak, tak jak przed osiemdziesiątym
Nie, to się, to będą się cieszyć, wiesz.
Ale co ty w ogóle
dziewiątym.
Poumiera,
sugerujesz to za pomysły jakieś?
Nie no, na żywo mi wpadło, wiesz, do głowy.
poumieramy i kto będzie walczył?
Słaby pomysł ci wpadł do głowy, w ogóle wiesz.
Ale trzeba przewidywać przyszłość.
I to właśnie, i to by się przydała cenzura, no. I to by się przydała cenzura.
No ja się nie cenzuruję.
A ja to bez cenzurki kiedyś do domu wróciłem, wiesz co.
<laughs> Ale z czerwonym paskiem.
Rap będzie leciał cały czas, nikt go tutaj nie stłamsi.
Bez czerwonego pasa.
Są nowe projekty, Dzieci ulicy.